Robi się coraz cieplej, dni są coraz bardziej upalne, dlatego potrzebujemy jakiegoś bardzo smacznego orzeźwienia. Dzisiaj przygotuję dla Was lubelski napój żniwny, który był przygotowywany w okresie żniw do tego, żeby gasić pragnienie. Ten napój na wielu konkursach uzyskiwał, zdobywał nagrody za smak. I dzisiaj przygotuję dla Was taki napój, a mało tego, na bazie tego lubelskiego napoju żniwnego przygotujemy rewelacyjny kisiel z dodatkiem truskawek. Rabarbar mam już umyty. Wezmę sobie, poobcinam końcóweczki. Napój żniwny przeważnie był przygotowywany w okresie żniw i bardzo upalnych dni, bo bardzo dobrze gasił pragnienie. Rabarbar mam już przygotowany. Teraz zagotujemy wodę i ugotujemy kompot z rabarbaru. Do garnka wlewam wodę. Rabarbar. O, dużo rabarbaru. Będzie naprawdę bardzo fajny smak. Teraz potrzebuję naprawdę dużo mięty. Mięta ładnie odrośnie. Woda mi się zagotuje. Za chwilę zalewam miętę i tak naprawdę mamy już prawie gotowe. Za chwilę się zrobi taki bardzo aromatyczny napar. O, dobra. O. Rabarbar już się zaczyna rozpadać. Kompot z rabarbaru mam już gotowy. Przecedzę rabarbar od płynu. I słuchajcie, ale rabarbaru się nie pozbywamy. Możemy z niego zrobić fajną konfiturkę. Za chwilę będę odcedzał napar z mięty, a wy możecie sobie e, zerknąć na playlistę e, z przepisami regionalnymi. Tam naprawdę dzieje się już coraz więcej. To odstawiam. Zobaczcie, jaki ma fajny, lekko różowawy kolor. Teraz do tego przelejemy nasz napar z mięty. Nawet się udało bez, bez sitka. Doprawię miodem. I tak naprawdę ten napój mamy już gotowy.
Jak wystygnie, możemy dodać do niego jeszcze kilka gałązek świeżej mięty, przelać go do dzbanka i wstawić do lodówki, żeby bardzo mocno wystygł. A zerknijcie do Kingi, bo Kinga też zrobiła bardzo orzeźwiający napój. Ona zrobiła kompot z agrestu. Też bardzo fajny, kwaśny smak i bardzo orzeźwiający. Możecie zerknąć do Kingi, a ja za chwilę właśnie z tego napoju przygotuję kisiel, czyli taki deserek na bazie naszego napoju żniwnego. Truskawki są takie dość twarde, fajne, jędrne. Pokroję je na zapałeczki i później dodam do kisielu. Truskawki mamy. Do garnka wlewam napój. Troszeczkę napoju wlewam do miseczki. Włączam do zagotowania, a tu do miseczki dodam dwie łyżki mączki ziemniaczanej. Napój już się gotuje i teraz będę mieszał i stopniowo będę wlewał zawiesinę do takiej konsystencji kisielu, jaka będzie mi odpowiadała. Ciut większy ogień i niech się teraz mi ładnie kisiel zagotuje. Dobra, myślę, że mączka ziemniaczana już się rozkleiła, ładnie zagęściła mi kisiel, nie jest za gęsty. Będzie naprawdę bardzo fajny deser. Jeszcze na ciepło przeleję do pucharków. Mamy to. Chwilę poczekamy, aż przestygnie i udekorujemy. Mój kisiel jest już gotowy, troszeczkę przestygł. Mogę dodać do niego moje pokrojone w zapałki truskawki. A tak w ogóle to jestem bardzo ciekawy, ile osób spośród naszych widzów pochodzi z Lubelszczyzny i czy macie jakieś fajne wspomnienia związane właśnie z tym napojem żniwnym. No, chyba że ktoś robił też już taki kisiel, to możecie pisać swoje wspomnienia i e, fajne historie związane właśnie ze żniwami i z tym na, napojem żniwnym. Piszcie w komentarzach, a ja tutaj działam dalej. Zobaczcie, tak naprawdę dwa bardzo proste i bardzo smaczne przepisy mamy za sobą. E, piszcie w komentarzach, bo takich e, przepisów, takich deserów i napojów może być na Kuchni Lidla zdecydowanie więcej. Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować kanał i zaznaczyć dzwoneczek, żeby być na bieżąco z takimi właśnie fajnymi przepisami. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia. Cześć.